Szczęść Boże, witam księdza arcybiskupa w Salve TV.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Bardzo dziękuję za to, że ksiądz arcybiskup zechciał się do nas pofatygować. I trzeba zacząć taką rozmowę chyba od cytatu z Franciszka, prawda? Bo to takie cytaty różne ostatnio w modzie z Franciszka, w różnych mediach.
To dobrze, że jest zainteresowanie osobą i nauczaniem papieża.
Tylko tak mam wrażenie, że niepełne, bo ostatnio jak powiedział, że aborcja to dzieciobójstwo, to nie widzę wszędzie tych cytatów.
Taka jest natura mediów. Jeśli za nimi stoi ideologia, to wszystko wydobędą, co jest dla nich korzystne, a co niekorzystne, pominą bardzo łatwo.
Spodziewa się ksiądz arcybiskup takiej jasnej wypowiedzi od papieża na temat ochrony życia?
No to jest pewnie podstawowym też obowiązkiem papieża mówić jasno o tym, co dotyczy nauczania Kościoła katolickiego. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego, nic, co by go różniło od poprzednich papieży, bo zasadniczo podobne wypowiedzi były od dawna. Być może, że teraz jest trudniej z nimi się przebić, bo to jednak ta poprawność polityczna już poszła dość daleko.
No tak wyrazistej wypowiedzi Ojca Świętego na temat aborcji nie przypominam sobie. Były faktycznie jednoznaczne za życiem, natomiast stwierdzenie takie, które można spokojnie podciągnąć pod Jana Pawła II, pod Matkę Teresę, pod wielkich obrońców życia. Teraz pada z ust papieża Franciszka, obrońcy ekologii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest jakaś zmiana nauczania papieskiego, czy co się stało?
Trudno mi powiedzieć, co by się mogło stać. Ja nie widzę nic nadzwyczajnego w tym, co zostało powiedziane i pewnie u papieża też takich wątpliwości nigdy nie było, czy się wypowiedzieć za aborcją, czy przeciwko zabijaniu dzieci. Dlatego to przyjmuję jako część normalnego nauczania, które staje się, mówię, coraz trudniejsze właśnie tylko z tego tytułu, że coraz mocniejszy jest ten nacisk zewnętrzny który dąży do kontroli ludności, do kontroli demografii i ciągle pod tym samym hasłem też, że grozi nam przeludnienie, jak przeludnienie nie będzie co jeść. To mniej więcej taka analogia do Izraela. Kiedyś na początku mówiono, że milion mieszkańców Izraela to jest góra z tego, co da się utrzymać na tym terenie, że więcej absolutnie nie są w stanie wyżywić ludzi. Potem się okazało, że 2 miliony mogą, że 3 miliony mogą, 4 miliony. Także to wszystko zależy pewnie od tego, jak zaawansowana jest technika, jak zaawansowane są sprawy żywieniowe, jak jest rolnictwo rozwinięte. To są wszystko rzeczy rozciągalne.
A przede wszystkim zdaje się logistyka, bo problemu nie widać takiego, że ziemia nas nie wyżywi, tylko że jest nierównomierny dostęp do tych dóbr, transport i ekonomia. I to jest, zdaje się, problem, a nie to, że jest nas za dużo.
Tak, tak, ale gdy się weźmie pod uwagę ten ciągły pęd do miasta i wyludnianie się wsi, no to właściwie ogromne obszary pozostają zupełnie bezludne, a ludzie ciągną, a inne są okropnie przeludnione.
A inne przeludnione w tym sensie.
Właśnie to też nie jest takim zjawiskiem bardzo korzystnym, bo to jest też i niebezpieczeństwo duże.
Chciałem na moment wrócić do tej presji, o której ksiądz arcybiskup wspomniał. Ta presja doprowadziła do takiej sytuacji w Irlandii, że w ciągu kilkudziesięciu lat tam się zmieniły bieguny. Irlandia z kraju katolickiego stała się liderem sekularyzacji w Europie. Jak ksiądz arcybiskup tę sytuację odbiera?
Bardzo smutno widzę całą tą sprawę, dlatego że jeżeli ktoś odchodzi od prawdy, to nie może się to odbyć bez negatywnych skutków i następstw. Tutaj sprawa jest oczywista. To tylko można dojść do takiego wyboru wtedy, kiedy rzeczywiście odczłowieczy się człowieka, czyli kiedy o tym płodzie zacznie się mówić jako właśnie płodzie, a nie człowieku. I wtedy w tej mentalności ludzkiej następuje zmiana, obojętność, w takim razie nie ma się czym przejmować i konsekwencje tego są. No i się, że też Duża, duża komasacja mediów była skierowana w takim celu, ażeby tych ludzi odciągnąć od myśli za życiem, od tego wyboru za życiem, że nawet słyszę, jakoby Google też wyłączyły to i ocenzurowały wszystkie te wiadomości przemawiające za życiem, właśnie żeby zwyciężyć w tym medialnym przekazie właśnie z tą promocją ideologii przeciwnej życiu.
Ale ja pamiętam takie czasy, gdzie 100% prasy było przeciwko wartościom promowanym przez Kościół, przeciwko Ewangelii, czasy komunizmu. I ludzie nie stracili tego rozeznania, nie przestali słuchać Kościoła. Dlaczego w katolickiej Irlandii ludzie przestali słuchać Kościoła?
To pewnie dużo, dużo spraw się na to składa. Mogą się do tego przyczyniać po części te skandale, które wybuchły i które takim wstrząsem się odbiły na Irlandii. Potem trzeba jednak wziąć pod uwagę ten ruch sekularyzacyjny, który nie ustaje. Ten liberalizm w takim negatywnym znaczeniu narzuca pewną poprawność taką polityczną, poza którą nie można się wychylić. To, co kiedyś trzeba było osiągać właśnie twardymi środkami, to teraz poprzez miękkie środki, właśnie poprzez dużą kondensację tego przekazu medialnego można to samo osiągnąć człowieku, zwłaszcza jeżeli on jest przyzwyczajony do tego, że jest sam i właściwie łatwiej mu przyjąć taką koncepcję, którą mu się serwuje każdego dnia, aniżeli myśleć swoim własnym rozumem.
Jednak trudno się oprzeć takiemu wrażeniu, że ludzie Kościoła, bo przecież nie sam Kościół, ale ludzie Kościoła w Irlandii zawiedli, że zawiedli Boga, zawiedli wiernych i przez to trochę ten Kościół opustoszał. Czy to jest pozorne wrażenie, czy rzeczywiście, ja wiem, że to niezręcznie się wypowiadać o innym Kościele, ale
To jest nawet niebezpieczne, dlatego że my mamy pewne stereotypy też dotyczące innych narodów czy innych kościołów i to może nie do końca przylegać do rzeczywistości. Ale z tego, co wiem odnośnie tego ostatniego referendum, no to właściwie księża całkowicie zdali tę sprawę na świeckich.
Mhm.
Pozostawili świeckim, nie chcąc się mieszać w to i żeby tego tak nie łączyć, czy żeby nie wchodzić na pola tych batalii.
Może właśnie z tego powodu, żeby tego nie łączyć.
No a w rezultacie świeccy potem, ci pewnie, którzy byli włączeni w ten ruch pro-life, to byli gorliwi tak jak dawniej.
Mhm.
Natomiast ich to przesłanie się nie przebiło.
Rozmawiamy dużo o Irlandii, natomiast ludzie też no, tak podświadomie pytają się siebie, boją się może o to, czy to nas nie czeka tutaj za 10, 20, za 15 lat, czy w Polsce nie będzie drugiej Irlandii.
To wszystko zależy od Polaków. To nie jest kwestia determinizmu takiego historycznego, że pewne rzeczy, które się dokonały gdzie indziej, muszą się u nas koniecznie dokonać. Tutaj wydaje mi się, że nasz ten charakter taki narodowy, jeśli tak można mówić, jest dosyć przekorny i tak łatwo się nie poddaje, gdy widzi jakiś napór, powiedzmy, ideologiczny. Stąd myślę, że właśnie to, co się dokonuje, co się zmienia w nastawieniu Polaków, to coraz większe otwarcie na życie i świadomość też tego, że to jest jednak w początkach nienarodzony, ale człowiek. I to gdyby 30 lat temu ktoś badał opinię publiczną, to na pewno nie byłoby tak dobrych wyników w tej materii, jak są teraz.
A właśnie, bo te wyniki, które się nagłaśnia, są raczej pesymistyczne. Mówią tak, o, Polacy są gotowi usprawiedliwiać zabijanie nienarodzonych z różnych przyczyn, czy tam rzekomymi wadami płodu, czy jakąś sytuacją szczególną matki, czy przestępstwem. Pokazują się takie badania. To co, to one nie są prawdziwe?
Badania mogą być prawdziwe, prowadzone na 1000 ludzi, na 2000, a tu są miliony.
A poza tym szczególne pytania w tych badaniach padają.
Tak, tak. Padają też osobliwie postawione pytania, które, czy chcesz zaostrzenia prawa aborcji, no to nikt nie chce zaostrzenia, to wystarczy tylko zręcznie sformułować pytanie i potem się zdziwić, że aż tylu nie chce.
Nikt nie chce zaostrzenia prawa, tak? A potem... Bo te same 1000 osób, które odpowie na pytanie, czy chcesz ochrony życia od narodzenia do śmierci, odpowie tak, chcę.
Tak, tak, tak.
Prawda? Więc to jest to kłamstwo sondaży.
Ale tutaj, gdy idzie o właśnie tę kwestię, to najważniejsza jest zmiana świadomości. Dlatego, że wszystkie prawne ustalenia potrzebne i konieczne są zawsze do przewrócenia. Natomiast świadomość Nie da się tak łatwo przewrócić.
W jakim miejscu tu jesteśmy?
Myślę, że bardzo jeszcze daleko do tego, żeby nie potrzeba było prawa, a ludzie, żeby zachowywali prawo naturalne w swoim sercu.
Jakoś wiemy, że nie trzeba, nie wiem, kraść zabijać, ale kodeks karny funkcjonuje i chyba jest potrzebny.
Tak. To jest potrzebne, owszem, żeby przypominać, ale prawo jest, jak mówił święty Paweł, dla przestępców. Prawo jest dla przestępców. A nas nie powinno powstrzymywać od dobrego działania samo tylko prawo, czy nakłaniać do dobrego działania.
Niemniej prawo wychowuje, prawda? Ma taką moc.
Też, ale to już jest ta instancja, powiedzmy, najniższa, gdy mamy do czynienia z człowiekiem dobrze uformowanego sumienia, no to jemu nie przeszkadza żadne prawo, ponieważ on sam wie, co dobrego.
No, tylko obawiam się, że słowa księdza arcybiskupa można też rozumieć jako taki, ktoś mógłby zrozumieć jako dystansowanie się wobec zabiegów o prawne usankcjonowanie pełnej ochrony życia.
Nie, broń Boże, dlatego że ponieważ istnieje jednak duża część społeczeństwa, która poza prawem nie widzi innego czynnika regulującego, dlatego potrzebna jest też i prawna ochrona życia ludzkiego. Gdyby wszyscy rozumieli, wtedy prawa by nie potrzeba było ani wymyślać, ani stosować. A tutaj jest dla części społeczeństwa na pewno jest konieczne takie przygotowanie prawa, które broni życia i broni człowieka.
Jak ksiądz arcybiskup odbiera taką postawę polityków, którzy określają się jako politycy katolicy, że mówią mniej więcej, nie możemy w 100% poprzeć ochrony życia, bo jakbyśmy to zrobili, to przegramy wybory, a jak przegramy wybory, to będzie gorsza ochrona życia.
No to jest taka logika, bym powiedział, nie do końca uzasadniona. To można przyjąć, że przegramy wybory, ponieważ, ale można powiedzieć, że wygramy wybory, ponieważ ochroniliśmy życie. To równie dobrze można odwrócić sytuację i przyjąć taką wersję, że właśnie to pokaże tym wszystkim, którzy zbierali podpisy, którzy się podpisywali i tym, którzy się nie podpisywali, ale są tego samego przekonania, że właśnie to będzie decydujące przy następnych wyborach.
Przecież to 800 tysięcy ludzi w 3 miesiące przy niemal całkowitym milczeniu mediów, niestety nie tylko liberalnych, ale również takich, które uważają się za politycznie konserwatywne, no to jest niesamowita liczba, tak? To ciężko powiedzieć, co to oznacza w praktyce.
Tak, to nie jest sondaż, który się prowadzi na 1000 osobach.
Prawda? Chciałem jeszcze na moment wrócić do papieża Franciszka i cytatów z papieża Franciszka. Powiedział ostatnio, że kto sprowadza Amoris Laetitia do prostego można, nie można, ten nic z Amoris Laetitia nie zrozumiał. No i pytanie, czy ksiądz arcybiskup rozumie Amoris Laetitia?
Staram się zrozumieć te same obiekcje, które miałem w czasie synodu, one potem się jednak potwierdziły. Natomiast wytyczne, które myśmy przygotowali, staraliśmy się przygotować według tego ducha, który jest w Amoris Laetitia, nie wprowadzając tego communio in sacris, czyli praktycznie nie wprowadzając słowa Komunia Święta, wiedząc doskonale, jakie jest w naszym kraju rozumienie cudzołóstwa i jak dalece rozumie się, że są najróżniejsze sytuacje, że co człowiek to inna sytuacja i że ten, który żyje w drugim małżeństwie cywilnym czy w związku cywilnym, no, mógł mieć różne dane, różne przesłanki, które go do tego skłoniły. Niemniej jednak to nauczanie Pana Jezusa jest nie tylko, że czytelne, ale ono jest bardzo twarde, bo praktycznie ci apostołowie sami określili to jako twardą mowę. To była rzecz niesłychana, żeby w społeczeństwie izraelskim, które jeszcze potykało się z poligamią, powiedzieć coś takiego, że jest tylko jeden ten związek i że tylko jedna klauzula, która jest unieważniająca, a poza tym nie. Więc na pewno to nauczanie dotychczasowe Kościoła i papieża Benedykta, i Jana Pawła no było nadzwyczaj klarowne. Owszem, mówi się o tym, że i Familiaris Consortio wprowadziło ten przekaz o białym małżeństwie, czyli o życiu jak brat z siostrą, ale w sumie, że na dodatek prawosławie ma innego rodzaju podejście do małżeństwa i że tam dopuszcza drugie czy trzecie po zdjęciu błogosławieństwa małżeństwo. Natomiast nauczanie Kościoła katolickiego było jednoznaczne. To, co chcieliśmy w wytycznych powiedzieć, to to, że trzeba jak ludziom, którzy są w różnej sytuacji, w drugim związku, tym razem cywilnym, że tym ludziom trzeba pomóc integrować się ze społecznością Kościoła, wprowadzać ich, nie zostawiać ich samych, no i starać się ciągnąć ich do większej doskonałości niż ta, w której żyją.
Czyli Kościół w Polsce idzie za nauczaniem papieża, ale nie idzie drogą argentyńską.
Nie chcielibyśmy takiego rozwiązania, które praktycznie radykalnie wydaje się wychodzić zupełnie w inne pola, niżeli te, które były do tej pory obowiązujące w Kościele. Kościół oznacza również pewną ciągłość. Nie tylko, owszem, oznacza rozwój ciągły, ale jednocześnie pewną ciągłość i stałość swojego nauczania.
Jest już jakaś reakcja z Watykanu?
Nic na razie nic nie słyszę, chociaż przygotowaliśmy to tłumaczenie na włoski i angielski, także na pewno w Watykanie jest świadomość tego, że episkopat polski takie coś przyjął.
Czyli brak wiadomości to dobre wiadomości.
No, zobaczymy, co to dalej przyniesie. No, w każdym razie, jeżeli mowa o tym, że episkopaty konkretne mają przejmować odpowiedzialność też w swoim kraju za to, co robią i w jaki sposób też duszpasterzują, no to to jest część naszej drogi.
Dobrze. Proszę księdza arcybiskupa, Pismo Święte jasno się wypowiada na temat małżeństwa, a co mówi o alkoholu?
To znaczy Pismo Święte wcale nie potępia alkoholu jako alkoholu, ponieważ ono zawsze zdaje sobie sprawę, że wszystko, co stworzył Pan Bóg, było dobre. Myślę tutaj raczej o tym, że zachęca do umiaru we wszystkim, także w tej materii, że w praktyce To jak potem ojcowie Kościoła to zinterpretowali, nie wino jest złe, tylko człowiek, który nadużywa wina, postępuje źle. Więc na pewno tamtej kulturze śródziemnomorskiej, gdzie wino jest no, normalnym napojem, jest takim napojem jak woda, chociaż mówię, w Machabejskich czytamy, że powinno być zawsze używane z wodą, zmieszane z wodą.
Było raczej słabsze niż to wino, które stosujemy w dzisiejszych czasach.
Tak, a z pewnością nie było takie silne jak alkohole, dlatego że te prawdziwe alkohole wysokoprocentowe, dlatego że w tych krajach o takich wysokich gorączkach to by poczyniło duże spustoszenia.
Jednak alkohol zmienia świadomość człowieka i to zmienia w sposób momentami bardzo niesympatyczny. I patrząc na to, co alkohol robi z człowiekiem, się tak czasem zastanawiam, kurczę, no może tu Pismo Święte coś jednak przeoczyło i ten alkohol powinien być zabroniony?
Tak. Nie dla jednego alkohol jest czymś, co szkodzi, dla innego wątrobianka. Więc jak się zacznie nią użerać?
Jak się zacznie nią obżerać?
To ta zasada umiaru, ona jest dobra w każdej sytuacji.
A poza tym, jakbyśmy nie mieli się czego wyrzekać, no to jakbyśmy mogli stosować ascezę.
Jak nie ma pokus, to rzeczywiście nie można mówić o postępie duchowym, bo to też nauczanie Kościoła o tym mówi, że Pan Bóg, stawiając nam czasem przeszkody na drodze, chce naszego wzmocnienia.
Czyli dzięki temu, że mamy alkohol, możemy się go wyrzec.
I to biskup Bronakowski bardzo za tym optuje i wszystkich zachęca. I ten kongres trzeźwości, który był w Warszawie w ubiegłym roku zorganizowany, uważam za bardzo pozytywny. I same postulaty też.
Też edukacyjnie to niesłychana porcja wiedzy była na tym kongresie przekazana, ale też biskupi mają inicjatywę właśnie trzeźwościową na stulecie niepodległości. Czy ksiądz arcybiskup?
To znaczy zachęta do stosowania trzeźwości jest bardzo ważną. Czy to ludzie słuchają, czy nie słuchają, powinniśmy my głosić Ewangelię i głosić także tę zachętę, nie oglądając się na to, czy ludzie słuchają. Może ktoś pod wpływem właśnie tego nauczania jednak zrobi krok naprzód.
Ja się zastanawiam, czy Zmieniając troszeczkę temat, czy sąd, który wydał wyrok w sprawie łódzkiego drukarza, który odmówił druku plakatów na rzecz organizacji LGBT, czy on był w trzeźwości umysłu, bo nie sądzę, że pijany, ale jak można ograniczać wolność człowiekowi w takich sferach?
Na tym właśnie polega poprawność polityczna, <laughs> że można tak ukształtować opinię że właściwie pewne rzeczy człowiekowi wolno, ale pewnych na pewno nie wolno.
Mhm.
I tutaj zabraniać drukowania tych materiałów promujących LGBT na pewno nie wolno.
Mhm. A jakby one promowały Kościół katolicki, a miał je wydrukować organizacja LGBT, no to już nie wiadomo, jakby to było.
Nie sądzę, żeby to <laughs> było dobrze widziane. Natomiast prawo do tej obiekcji sumienia to jest jedno z bardzo ważnych praw, dlatego że ono broni ostatecznie wolności człowieka.
Mhm. No ale to polski sąd wydał wyrok przeciwko wolności sumienia. Póki jeszcze można, to poprosimy o błogosławieństwo księdza arcybiskupa dla wszystkich naszych widzów i może jeszcze jakieś słowo na koniec tutaj do tej kamerki.
Tak, no bardzo się cieszę z tego, że telewizja Salve trwa, że się nie poddaje. Życzę, żeby mogła rozwijać się także na inne diecezje i przekazać to doświadczenie, jak tutaj przy niewielkich środkach jednak tworzyć coś wielkiego. Także błogosławieństwo Boże dla wszystkich telewizów w telewizji Salve i życzę, żeby wszyscy właśnie uczyli się tego, jak przy pomocy mediów kochać wspólnotę.
Amen. Bóg zapłać za rozmowę, Bóg zapłać za wizytę u nas. Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję, dziękuję również z Bogiem.